Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj, tak jak zapowiadałem na jednym z ostatnich odcinków, przedstawię Wam w kilku słowach stację meteorologiczną, którą zakupiłem. Zdecydowałem się na Metosa z tego względu, że słuchajcie, no, firma z ugruntowaną pozycją na rynku, wieloletnie doświadczenie i po prostu taka moja decyzja. Konkurencyjne produkty są no, bardzo podobne, myślę, że cenowo też gdzieś tam zbliżają się do siebie. No ale tak jak mówię, no według mnie, w mojej opinii, ta mi po prostu najbardziej odpowiadała <clears throat> i wybór padł właśnie na tą stację. Ja sobie wstępnie, słuchajcie, paczki otworzyłem, no bo musiałem to zrobić, żeby sprawdzić, czy jest wszystko w porządku, czy tu nic nie jest uszkodzone i tak dalej. Dlatego teraz Wam pokażę, co tu jest, co tu się znajduje i tak dalej. Słuchajcie, to jest ta stacja. To jest μMETOS 300 USW, jeżeli się nie mylę. Tak, dokładnie tak to się nazywa. I teraz tak, co ta stacja ma, ten mój konkretny model, co ma na wyposażeniu, już Wam mówię. Mamy, no wiadomo, deszczomierz, temperaturę powietrza, wilgotność względną powietrza, delta T, VPD, oczywiście sztuczny liść, ultradźwiękowy czujnik prędkości i kierunku wiatru. Mamy pyranometr, czyli ten czujnik nasłonecznienia. Stacja zbiera, słuchajcie, w chmurze dane historyczne. Razem ze stacją jest aplikacja mobilna na telefon. Jest też dostęp do platformy internetowej. No i słuchajcie, w zestawie jeszcze dwa maszty montażowe. Ja się tak do końca zastanawiałem, czy po prostu nie zastosować zwykłych rurek, no ale tak sobie myślę, jak już jest po prostu stacja kompletna, to niech będzie też już z oryginalnymi masztami do tego. Nie będzie, ze stali szlachetnej to nic się z tym nie będzie działo, a ja przynajmniej nie będę musiał kombinować. Słuchajcie, mam jeszcze tutaj dodatkowy czujnik temperatury przy gruncie i dodatkowo mam do tego sondę Sentek Triscan na głębokość 60 cm, jeżeli się nie mylę, w glebę. No i oczywiście w ramach zakupu tutaj jest prognoza pogody z licencją na jedną stację i na jednego użytkownika i model chorobowy dla jednej uprawy. <clears throat> To tak z grubsza, jeżeli chodzi o te takie parametry i wyposażenie tej stacji. Słuchajcie, dodatkowo, a może jeszcze wracając do tej sondy, no bo tutaj sobie widzicie, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj jeszcze jest, ja już też rozpakowałem, tutaj jest ta sonda doglebowa i dodatkowo ja sobie, słuchajcie, kupiłem też coś takiego jak cyfrową pułapkę na szkodniki. Ta pułapka się nazywa isqout. To jest po prostu taki pojemniczek z tworzywa sztucznego z dwoma wlotami. No tutaj są dwie kamery i jest, montuje się tutaj taką po prostu podłogę. Ta podłoga oczywiście też jest tutaj w zestawie. W zestawie są też lepy i tyle. No wiadomo, uchwyty montażowe do masztu i tak dalej. Wszystkie przewody do podłączenia bezpośrednio do stacji. I tak to wygląda. Słuchajcie, no ja do tej pory pracowałem na stacjach. Wiem, co to jest, wiem, jak tego używać, jak z tego korzystać. Natomiast pracowałem na takich bardzo, bardzo podstawowych modelach. A tutaj zdecydowałem, że jednak chcę mieć po prostu troszeczkę szerzej, troszeczkę więcej tych informacji. Konkretnie z tej lokalizacji, gdzie po prostu ta stacja będzie umiejscowiona. Także, no wiadomo, na razie po prostu pogoda na to nie pozwala, żeby to montować i no i tak naprawdę na razie to nie ma potrzeby, bo tak jak mówię, no poczekam chwilę, żeby ta pogoda się ustabilizowała i po prostu przed sezonem, przed startem sezonu gdzieś tam wybiorę dla niej, znaczy no miejsce to już w sumie mam wybrane i tam po prostu ją sobie zamontuję, pospinam to wszystko. Tutaj jestem oczywiście cały czas w kontakcie z chłopakami z Metosa. Wystartujemy w tym sezonie z takim zestawem, jak tu widzicie. Natomiast przyszłościowo ja będę sobie chciał tą stację jeszcze bardziej rozbudować o dodatkowe czujniki bezprzewodowe <clears throat> do monitorowania upraw w troszeczkę dalszej odległości. Wiadomo, ta stacja mi ogarnie wszystko, bo w zasięgu stacji są wszystkie moje działki z dosyć dużym zapasem. Natomiast żeby już mieć takie precyzyjne monitorowanie, no to tak jak mówię, będę chciał ją w niedalekiej przyszłości rozbudować o dodatkowe czujniki po prostu rozmieszczone w innych lokalizacjach.
Jeżeli chodzi o stację, no to tak jak Wam mówiłem, jest dostęp do aplikacji mobilnej. Stacja nawet z tego co wiem zapamiętuje jakiś tam czasookres w przypadku, gdy nie ma połączenia z internetem, jak jej po prostu połączenie powróci, to ona wrzuca do chmury po prostu te informacje, które gdzieś tam w sobie zapamiętała. Także to też jest fajna opcja. No tak jak mówię, ta pułapka feromonowa do tego. I tyle, słuchajcie. I tak jak mówię, no na pewno myślę, że to się przyda. Dlaczego? Dlatego, że tak jak ja już mówiłem, korzystam z tego typu rozwiązań. Jestem zadowolony, słuchajcie, bo tu nie ma miejsca na pomyłkę. Tutaj nic nie jest wynikiem przypadku. A w tym momencie po prostu tak dobrze wyposażona stacja pozwoli mi na po prostu precyzyjne monitorowanie, precyzyjne określanie parametrów, czy to rozwoju choroby, czy to parametrów danego momentu, który będzie po prostu najbardziej optymalny na wykonanie na przykład zabiegu. I słuchajcie, <clears throat> w mojej opinii, no wiadomo, no nie jest to tanie urządzenie, aczkolwiek uważam, że na przestrzeni kilku lat ono na pewno się zwróci, bo ja wiem, że słuchajcie, są zwykłe jakieś tam metody na określanie, czy zabieg należy wykonać, czy nie, ale żeby to było po prostu maksymalnie zautomatyzowane, żeby sobie oszczędzić czasu na to wszystko, to po prostu to będzie w telefonie, w aplikacji i po prostu stacja daje sygnał, że należy działać, no to po prostu się działa. A słuchajcie, często gęsto jest tak, że człowiekowi się wydaje, że o, trzeba robić zabieg, a tu jednak tego zabiegu robić nie należy, ponieważ nie ma takiej potrzeby, ponieważ zagrożenie nie było tak duże, jak się wydawało, albo w drugą stronę, wtedy, kiedy nam się wydawało, że tego zagrożenia może jednak nie było, to to zagrożenie jednak występowało i to na dosyć dużym poziomie i tyle. I dlatego po prostu wybór padł na stację taką, a nie inną, na takie, a nie inne doposażenie tej stacji. Ja jeszcze będę chciał na pewno, tutaj na pewno też będę konsultował tą kwestię z chłopakami z Metosa, bo myślę, że ona na pewno ma taką funkcję. Tym bardziej, że mamy tutaj sondę do badania poziomu wilgotności gleby między innymi. Dlatego gdzieś tam w planach mam też to, żeby przynajmniej, bo wiadomo, no nie na wszystkich działkach mam możliwość podłączenia prądu, ale tam, gdzie mam, po prostu będę chciał, jeżeli tylko, no po prostu software'owo i tak dalej da się to wykonać, a myślę, że się da, będę chciał ją po prostu rozbudować o możliwość automatyzacji procesu nawadniania chociażby, żeby też sobie po prostu zbędnie głowy tym nie zajmować, nie biegać tam, nie sprawdzać, tylko po prostu jeżeli stacja daje sygnał, no to to urządzenie się załącza i wykonuje to, co powinno wykonać. Także, no tak jak mówię, w mojej opinii bardzo przydatne urządzenie. No takie rozwojowy temat, no bo słuchajcie, no żeby gdzieś tam precyzyjnie to wszystko wykonywać, no to takie urządzenie po prostu jest niezbędne. Mówię, wiadomo, no nie, może nie dla każdego, ale dla każdego, kto ceni sobie swój czas i pieniądze, no to myślę, że fajna, fajna opcja w coś takiego się wyposażyć. Może niekoniecznie samemu, można gdzieś tam w kilku wspólnie, gdzieś tam jak działki są tam gdzieś niedaleko od siebie oddalone albo w bezpośrednim sąsiedztwie, to uważam, że jest to dobrym rozwiązaniem posiadanie takiego czegoś, żeby po prostu, tak jak mówię, no maksymalnie precyzować te wszystkie nasze działania związane z tą ochroną i tak dalej. Raz, że to się przełoży po prostu na oszczędności finansowe, dwa, pozwoli, myślę, na ograniczenie zużycia środków, co za tym idzie ograniczenie zużycia chociażby paliwa, czasu przede wszystkim, bo to jednak ten czas jest najcenniejszy. Także tak to, słuchajcie, wygląda. No na dzisiaj wam tak z grubsza chcę to po prostu tylko pokazać, jak to wygląda, bo to jest świeży temat, to dopiero do mnie przyjechało. I tak jak mówię, jeżeli już będzie odpowiedni moment, to zamontuję to sobie tam, gdzie mam to w planach i no i wtedy nagramy już, myślę, jak to będzie uruchomione, bo z tego co wiem, to jak rozmawiałem z chłopakami, stacja jest zaprogramowana, skonfigurowana, ja mam ją tylko po prostu ustawić, odpalić i to ma działać. Także wiadomo, trzeba będzie sobie gdzieś tam mapkę wrzucić do telefonu i zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje. Także na pewno jak już to będzie uruchomione, to będę nagrywał taki film. Może nie tyle instruktażowy, bo daleko mi do tego, żeby kogoś czegokolwiek tutaj uczyć, ale po prostu jako taką ciekawostkę. No być może ktoś też się interesuje takim tematem, więc ja mówię, ja tu nie jestem ekspertem, ale coś tam mogę pokazać. Także Na ten moment, słuchajcie, jeżeli chodzi o stację, to tyle z mojej strony. I tak jak mówię, jeżeli tylko już pogoda na to pozwoli, to będziemy kolejne materiały nagrywać już ze stacji, która w ogrodzie stoi i działa. Także na ten moment tyle. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej.